Hej kochani, ja już jestem w pociągu. E, niestety nie nagrałam Wam e, siebie rano, bo się spieszyłam, zaspałam oczywiście. E, jedziemy już do Lizbony. W Entroncamento pogoda jest kiepska, natomiast w Lizbonie podobno będzie dobra. E, bileciki kupione. E, jeśli chodzi o bilety, to kosztowały nas dwanaście siedemdziesiąt od osoby w jedną stronę, więc dość sporo. Natomiast to, co Wam chciałam powiedzieć, to to, że mam nadzieję, że będzie to fajny dzionek i że będę Wam mogła pokazać sporo rzeczy. Jesteśmy w Lizbonie. Jest to stacja Lizbona Oriente, więc mamy jeszcze kawałek do centrum. Myślę, że złapiemy jeszcze metro i zobaczymy się gdzieś na mieście. My właśnie czekamy sobie na metro w podziemiach. Myślę, że jak złapiemy właśnie metro, to dostaniemy się w jakieś fajne miejsce. My jesteśmy niedaleko muzeum, właśnie będziemy wchodzić. Jeśli chodzi o to, co można zobaczyć w środku, to można zobaczyć właśnie karoce, karety, jak tam nazwiecie, powozy królewskie. Także mam nadzieję, że Wam się będzie podobać. Myślę, że można będzie nagrywać w środku. Przekażę Wam to w formie zdjęć. Myślę, że tak będzie szybciej i sprawniej. Hej kochani, jesteśmy w nowym muzeum. Jest to muzeum takie prezydenckie, tych, którzy po prostu już tutaj rządzili. Mam nadzieję, że coś uda mi się nagrać lub sfotografować w środku. A tak jak możecie zobaczyć, właśnie Muzeum da República. Zrobiliśmy sobie przerwę. Ja piję sobie cappuccino, mężuś piwko, bo dzisiaj jesteśmy pociągiem, nie samochodem. Jem sobie ciasteczko kokosowe, natomiast mąż jakąś tam babeczkę z owocami. Pogoda robi się coraz cieplejsza, ja już ściągłam sobie sweterek spod spodu i myślę, że już w tym momencie jest koło osiemnastu stopni. Także naprawdę super. Uderzamy w nowym kierunku. Właśnie zmierzamy w którymś z tych kierunków. Jeszcze dokładnie nie wiem gdzie, ale na pewno zmierzamy w stronę tego pięknego budynku. Myślę, że jest naprawdę monumentalny i nie mogę doczekać się, aż wejdę do środka.
Jesteśmy w parku, niedaleko właśnie tego cudnego budynku. E, bardzo ładnie wszystko wygląda, palemki, e, wszystko zadbane, przyszczyżone, bardzo fajnie. Natomiast tu macie, kochani, fontannę. Chwilę uderzamy do tamtego punktu, nie wiem, czy jesteście w stanie to zobaczyć. Natomiast jak na razie usiądziemy sobie na chwilkę i odpoczniemy. Że spokojnie mamy tak koło dwudziestu, nawet dwadzieścia parę stopni, więc no pozazdrościć. Cieszę się bardzo, bo liczyłam na ten urlop, żeby złapać trochę słonka. Światło mnie razi, więc wybaczcie. W kolejnym miejscu, które będziemy zwiedzać, właśnie do którego będziemy wchodzić. Przecudnie wygląda ta wieża. Oczywiście w momencie przypływu wody jest troszkę więcej, ale uważam, że jest to naprawdę ładny monument, godny pokazania. Kochani, jeśli chodzi o wnętrze tego budynku, to mieszczą się tutaj armatki, które oczywiście służyły do obrony tejże budowli. Mamy w sumie dookoła same armatki, natomiast jeśli tylko wyjdziemy do góry, to pokażę Wam, jak, jak niesamowite widoki rozpościerają się właśnie z górnej części tego budynku. Fajny widok na miejscowy park, który prezentuje się dość sympatycznie. Natomiast wychodząc z tego budynku, z tej części wieży, kierujemy się na placyk, który jest na zewnątrz. Jak możecie zobaczyć, pogoda jest cudowna. Po prostu, no ja jestem zakochana w dzisiejszym dniu. Jest naprawdę nieziemsko. Ja niestety pewnie na zoomie nie będę w stanie złapać wszystkiego. Także słuchajcie, w tym momencie jesteśmy, tak jak powiedziałam, na dachu, a potem będziemy kierować się y, dokładnie w to miejsce.
My zatrzymaliśmy się w końcu na obiad. Jak możecie zobaczyć, jemy sobie pizzę dość dużą. E, mój mąż je mm, z kurczakiem, ze świeżym jajkiem e, i co tam jeszcze jest, szynka i ser. I oczywiście jakieś pomidorki. Natomiast y, co do napojów, to pijemy sobie iced tea brzoskwiniową. Na, moja pizza to są grzybki, szynka, ser i pomidorki. Także super sprawa. My zabieramy się za posiłek. Ups. Jesteśmy niedaleko budynku, do którego chciałam Was wziąć, ale mam nadzieję, że jeszcze mi się to uda. Kochani, nasza podróż do Lizbony dobiega końca. Siedzimy już właśnie w pociągu, tym razem osobowym, czyli takim zwykłym. Jedzie on w sumie dwadzieścia minut dłużej niż normalny, ale jest sporo tańszy. Chciałam Wam polecić gorąco dzienne bilety właśnie w Lizbonie, które kosztują niewiele, bo sześć pięćdziesiąt, a możecie się poruszać po całym mieście wszystkimi środkami transportu. I co śmieszne, w tym kartonowym, słuchajcie, papierku znajduje się jakby magnes, chip, który otwiera drzwi jakby przejścia w metrze, a ponadto jeśli używacie autobusu, to po prostu przykładacie do czytnika i spokojnie możecie jechać, także gorąco Wam polecam. Poza tym mam nadzieję, że vlog z Lizbony będzie Wam się podobać i dla Was jak zawsze gorąco buziaki. Do zobaczenia, pa!